3 8
300
300 722.
722.
Jadymy.
Ostra osa, tylko tyle wiem.
Dobra. Cześć, osa.
Tak, słucham.
No cześć, osa.
No cześć.
Co tam porabiasz?
No nic, nudzę się.
Nudzisz się? To kiedy mogę do ciebie wpaść?
No. Zapraszam cię na Partyzantów 16A.
16, a kiedy nawet teraz?
No oczywiście.
Bo ja bym wolał jutro w południe.
O, no okej.
A ten, słuchaj mnie, co ty potrafisz? Bo tu już, wiesz, u kilku byłem i jakieś tam mi ten.
Słucham?
Ja tu, no bo co ty potrafisz? Bo tu już u kilku byłem, jakieś tam wąty miały, wiesz.
To znaczy nie rozumiem.
Nie rozumiesz mnie? No to już ci wytłumaczę tak ten. No u kilku już tu byłem i po prostu wiesz, jakieś tam spiny mi robiły, nie?
No. No jak u kilku byłeś tutaj? Na Partyzantów?
Nie no, na Żołnierskiej.
No i co?
No i tam typiara mi zgrzyty robiła.
Nie rozumiem, co robiła?
No, po prostu wiesz, ja tu się z nią dogadywałem przez telefon, to wszystko fajnie, pięknie, nie?
No.
A zachodzę, ona wymówki strzela.
Ale czego oczekujesz ode mnie?
No, lodzik z połykiem. Dasz radę?
Tak, ale jest dopłata, proszę pana. 50 zł.
No, ile? 50?
Tak, jest połykiem, oczywiście.
No, i ten, czekaj, co jeszcze? Anal, da radę?
Nie, kochanie, analu nie ma.
No, za dopłatą nawet.
No, nie, nie, nie ma.
No dobra. To ten, no, a za dwie stówki nawet?
Co?
Dwie stówki mogę dopłacić za anal.
Proszę pana, nawet 1000 złotych pan mi da, nie ma analu.
No, no dobra. To ten, to wiesz co, to ja jutro do ciebie jak będę szedł, to zadzwonię, dobra?
No oczywiście, nie ma sprawy. Zapraszam cię bardzo. No.
No dobra, to dzięki, cześć.
No to cześć.